Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: Miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem, Pan kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus mu odpowiedział: nie mówię ci aż 7 razy, lecz aż 77 razy. To dzisiejsze słowo, ono bardzo ładnie nawiązuje do tej idei, o której wspomniałem wczoraj, o tej najważniejszej i pierwszej cesze samego Boga, właściwości, tego, że On kocha za bardzo i że On przebacza za dużo, a robi to dlatego, ponieważ Jego cechą jest superabundancja, jest nadmiar. Imię naszego Boga to kochać za dużo i przebaczać za dużo. I to słowo dzisiaj pięknie to obrazuje. Bardzo mocne słowa, radykalne, twarde, takie, żeby Piotr, ten prosty rybak, usłyszał to i sobie dobrze zapamiętał. Masz przebaczać zawsze, nawet za bardzo i za dużo. Ale gdyby tam stał Tomasz, apostoł, to mógłby pewnie sobie właściwą taką dociekliwością zapytać, ale Panie Jezu, czy mamy przebaczać dlatego, że no tak nakazujesz i tak mocno naciskasz? No co prawda, jeżeli tak mówisz, no to na pewno tak zrobimy. Ale może jakoś wyjaśnić, no dlaczego? Dlaczego mamy to robić? Bo przecież wiemy doskonale, że Ty o nas się troszczysz, a zatem w tych Twoich słowach na pewno nie chodzi tylko o to, że mamy być posłuszni, ponieważ Ty nas, Jezu, traktujesz, jak powiedzieliby apostołowie, jak swoich przyjaciół, braci, a zatem nie tylko nam nakazujesz jak sługom, ale jeżeli mówisz nam jako przyjaciołom, to traktujesz to raczej jako bardzo ważna rada do nas. A zatem dlaczego? Dlaczego mamy przebaczać? I taką odpowiedź udziela bardzo mądry współbrat Tomasza Apostoła, święty doktor Kościoła Tomasz z Akwinu, który mówi, musimy przebaczać z tego względu, że zło, które ludzie nam wyrządzają, rany, które nam zadają, to nie jest tylko problem tych ludzi. I to nie jest tylko to, że oni robią coś złego, ale ze złem, które się doznaje od innych ludzi, jest tak, że to zło się przylepia do nas. I co więcej, ono się nie tylko przylepia i nas brudzi, bo to jeszcze byłby mały problem, Ale zło ma to do siebie, że ono chce wniknąć w człowieka, którego rani. Tak naprawdę jest tylko jeden cel zła. Bo zło na zewnątrz, ono mogą się dziać różne rzeczy, mogą fale nad nami przechodzić, huragany, a my we wnętrzu możemy pozostać naprawdę nietknięci, ponieważ zło nie ma dostępu do naszego serca. Chyba że człowiek sam wpuści. Jeżeli człowiek bardzo często doznaje od kogoś zła, od kogoś najbliższego, kto powinien dawać nam dobro, jeżeli dzieje się to 3 razy, 7 razy, 17 razy, 77 razy, to w pewnym momencie my możemy wpuścić to zło w siebie. A zło ma to do siebie, że jest diffusivum sui, bo nie tylko dobro jest tym, co się rozlewa, ale również zło ma to do siebie, że chce się infusivum, chce się wlać w człowieka. Po co? Po to, żeby człowieka ogarnąć, żeby człowiek walcząc ze złem, metodami często zła, w pewnym momencie obudził się rano, po iluś latach i zobaczył, że w lustrze, że wygląda tak samo jak z tym, z kim walczy. Że nagle ten, który mnie tak bardzo zranił, ja się nagle zamieniłem w niego. Ponieważ zło ma w sobie jakąś przedziwną siłę przemieniania. I dlatego, kiedy Jezus dzisiaj mówi, ludzie, macie przebaczać, nie wolno wam zostawić nawet grama żalu i nieprzebaczenia, to nie tylko dlatego, że ja wam tak nakazuję, bo sam ja jestem czysty, ale również dlatego, że Bóg, jeżeli coś chce dla nas, to chce po to, żeby nas ocalać. Natomiast zło zostawione, ono zawsze niszczy. Ono jest jak rak, jak po prostu coś, co jak wirus, który zaczyna atakować coraz bardziej, coraz mocniej. Dlatego jeżeli Jezus dzisiaj mówi 77 razy, to bez żartów. Ale tak jest, ponieważ ono ma w sobie moc niszczącą, jeżeli człowiek to wpuści w siebie. A zatem, kiedy mówi przebaczać, to mówi ocalać siebie. Ludzie, ocalcie siebie przebaczając. Walczcie ze złem, które jest gorsze niż to, które jest na zewnątrz, bo ono może się od nas odbijać. Ale gorsze jest to, które wpuścimy, zatrzymamy i powiemy, tym razem ci nie przebaczę. Tym razem ja tą złość zostawię w sobie. I ono zacznie pączkować, rosnąć, aż pewnego dnia stanę się taki sam, jak ten, który mnie rani. A zatem, to tak jest bardzo mocne, ale to jest naprawdę kwestia ocalenia.
I ktoś drugi mógłby zadać pytanie, no ojcze, to dobrze, to jest rzeczywiście, od czego zacząć? Co święty Tomasz, od czego by nakazał rozpoczęcie? Jak to, no co mam, nie wiem, usiąść z tym człowiekiem, kupić coś dobrego do jedzenia, picia, zacząć z nim rozmawiać, dyskutować, debatować. No nie wiem, może ojciec nakaże, żebym się mu rzucił na szyję, albo jeszcze lepiej, niech, żebym poszedł do tej osoby i go przeprosił, że tak bardzo on mnie ranił, a ja tak bardzo cierpiałem. No to od czego zacząć? Tak realnie, jeżeli ktoś mi zadał 77 razy ból. Święty Tomasz odpowiedziałby nam, naśladujcie Boga. Tak samo jak Bóg robi w stosunku do nas, którzy popełniamy grzechy w ciągu życia, Boże, ile razy. Straszne, okropne. I co Bóg robi? Bóg pierwszą rzeczą, jaką robi wobec nas, to jest trzyma nas w istnieniu. Chociaż za każdym naszym grzechem powinien powiedzieć, w takim razie nie, no Tomek, dość. Wchodzimy w nicość. Koniec. Koniec zaśmiecania ludzkości. Ale Bóg ciągle podtrzymuje w istnieniu. On trzyma i zgadza się na istnienie, trzyma, prowadzi, kieruje, dba, ale przede wszystkim pierwszą rzeczą, jaką robi, to mówi: chcę, żebyś był. Pomimo ciemności, pomimo zła, które robisz, chcę i zgadzam się na to, żebyś był i dlatego jesteś. I pierwsza rzecz, która odbywa się w ogóle uleczanie nieprzebaczenia, odbywa się od tego, że nie, że rzucam się komuś na szyję, czy robię jakieś gesty, nawet nie dialog, co zaczyna się w ciszy od cudu tego, że Panie Boże, Ty tego człowieka trzymasz, zgadzasz się na jego istnienie, a zatem go kochasz. W takim razie ja również zgadzam się na jego istnienie. Tak, Panie, zgadzam się, że On jest. W języku polskim mamy takie piękne słowo na nienawiść, to znaczy nie chcieć kogoś widzieć, nie chcieć, żeby ktoś był. Chcę zamknąć oczy i go nie widzieć. Niech będzie ciemnością przede mną. Natomiast uzdrawianie zaczyna się od tego, że ja mówię: Panie, nie rozumiem tego. Na Twoim miejscu już dawno bym go usunął, zniszczył, starł z ziemi, ale zgadzam się na to, że On jest. Ten ojciec, ta matka, ten mąż, ta żona, ten człowiek. Zgadzam się na to, że On jest. Daj mi łaskę większą, bym potrafił cieszyć się z istnienia Jego, tak jak Ty się cieszysz, ale na początku daj mi łaskę przyjęcia istnienia. I tak samo odbywa się przebaczanie sobie, które rozpoczyna się od tego, że staję i mówię: Panie Boże, zgadzam się na to, że jestem, że istnieję.
Nie rozumiem tego, dlaczego mnie trzymasz, podtrzymujesz, kierujesz, bo ja na Twoim miejscu bym dawno już siebie usunął. Ale skoro Ty mnie kochasz i chcesz, żebym był, to spraw, żebym ja też chciał. I zgadzam się dlatego, że Ty chcesz tego. I od tego się zaczyna. Od takiej bardzo prostej, egzystencjalnej rzeczy, jakim jest zgoda na istnienie tych, którzy mnie ranią, a być może również siebie samego. Panie, dziękuję Ci, że jestem, zgadzam się na to, że jestem, zgadzam się również na istnienie tych ludzi, którzy mnie zranili. Od tego zaczyna się przebaczanie.